Adrian Porada. Wszystko masz w sobie, ale co to właściwie znaczy? Twórca metody przywrócenia i połączenia ze źródłem i powrotu do siebie, którą nazwał progresja. Badacz i odkrywca złożoności istnienia oraz funkcjonowania wszechświata. Promotor zdrowego rozsądku i równowagi w duchowości.
Dzięki.
Dziękujemy. Zapraszam.
Dziękuję, dzięki. Nie wiem właśnie. Może zostawić. Witajcie, kochani. Fajnie, że tak licznie przybyliście. Fajnie, że coś robicie, że się ruszacie, że nie zamulacie. Temat dzisiejszego mojego wykładu to, co to znaczy, że masz wszystko w sobie. Bardzo często spotykam się z tym, że ludzie szukają wszystkiego cały czas na zewnątrz. I to jest fajne, to jest dobre do pewnego momentu, gdy zaczynamy zderzać się ze ścianą, gdzie to łaknienie, że tak powiem, na wiedzę czytaną, słyszaną, powoduje więcej problemów niż faktycznych korzyści, które możemy przełożyć na praktykę. O co chodzi? No oglądamy się, nasłuchamy, to jest fajne, żeby się wystartować, żeby rozruszać to pierwsze koło, że tak powiem, zamachowe, żeby ogarnąć, o co się w ogóle dzieje, gdy się przebudzamy. Chwała tym, którzy nie dali się zdeptać od dzieciństwa, których rodzice nie zdeptali i te zdolności zachowali cały czas i widzą od dziecka, słyszą, czują, widzą więcej, rozumieją troszeczkę inaczej, są inni i dziwni w swoim mniemaniu, ale chwała wam za to, że wytrwaliście w tym od dzieciństwa. Natomiast większość ludzi dopiero w pewnym momencie doznaje tego przebudzenia, tak zwanego przebudzenia. Zaczyna się bardziej orientować, że coś jest nie tak, zaczyna odkrywać siebie i swoje zdolności. Oto, o czym chciałem powiedzieć. Wszystko masz w sobie. Wszystkie te zdolności cudownych ludzi ze świata, z książek, z regałów, z książkami o duchowości, o samorozwoju. Wszyscy ci ludzie, którzy mają kanały na YouTubie, występują i tak dalej, mają te same zdolności, co każdy z was. Niczym tak naprawdę się nie różnimy. Wszyscy w sobie mamy pakiet tych samych zdolności, potencjałów, tylko że je lekceważymy, po prostu. Lekceważymy swoją odwagę, odwagę do przełamywania pewnych barier, lekceważymy swoją niecierpliwość i cierpliwość, nad którą też się pracuje, to też można ćwiczyć, mamy to w sobie. Często uważamy, że tacy już jesteśmy, na przykład nasza niecierpliwość, taki już jestem, już tak mamy, no i co ja z tym mogę zrobić? Bardzo dużo.
Bardzo dużo. Wystarczy skupić swoją uwagę na tym temacie. Bardzo często szukamy na zewnątrz pomocy, żeby ktoś nam coś odczytał, opowiedział jakieś historie z naszych poprzednich wcieleń, odczytał coś z kronik Akaszy, z pól informacyjnych, przewidział przyszłość, może karty pokażą. To wszystko jest w porządku, to są narzędzia, z których jeszcze zależy kto jak korzysta, jakie ma intencje przy korzystaniu z tego, ale generalnie sami tym wszystkim możemy się uczyć posługiwać. Sami możemy się uczyć odczytywać przestrzeń, bo to jest naturalne. Nasze ciało biologicznie, fizycznie jest stworzone również do odczytywania energii, również do tworzenia czegoś na energii. Prawo przyciągania, kreacja, to wszyscy chcą, to wszystkich jakby jest taki haczyk, że chce sobie wykreować lepsze życie. To życie, które cię spotyka, wynika z ciebie. Wszystko masz w sobie. To życie, te zdarzenia, te scenariusze powtarzające się przez różnych ludzi, to, co uważasz na dany temat, to, co czujesz w związku z jakimś wspomnieniem, zdarzeniem, nową sytuacją, która cię spotyka, odruchy, reakcje masz w sobie. Nikt z zewnątrz na telefonie ci nie przyjdzie i nie powie, jak zareagować, czy tym razem się zdenerwować na przerysowanie samochodu, czy może się uśmiechnąć, podziękować, że tylko tyle. Czy może dostrzec człowieka w człowieku, dostrzec tą iskrę stworzenia w każdym z nas, czy będziemy siebie napadać nawzajem i krytykować i kłócić. Ta reakcja od impulsu, ta decyzyjność o tym, jak zareagujemy, również zależy od nas i jest w nas. Połączenie z naszą intuicją, ten głos intuicji, za którym dużo ludzi tęskni, to połączenie z Stwórcą, jak to niektórzy mówią, źródłem, absolutem, jaźnią, zależnie od filozofii, też każdy z nas ma. To chciałem chyba, żeby najbardziej, najmocniej wybrzmiało, że połączenie ze źródłem każdy ma. Każda istota, każde stworzenie żywe, każde źdźbło trawy pojedyncze, jak się już tak szczegółowo przyjrzymy. Każdy ptak, ryba, drzewo, krzew, człowiek, zwierzę, wszyscy, którzy żyją, którzy są istotami życia. Bo wiadomo, robot nie. Każdy ma bezpośrednie połączenie ze Stwórcą. Bo dla niektórych może to hasło coś więcej powie niż źródło. Każdy. I to jest cały czas. Tak samo komunikacja z własnym sercem, odkrycie w ogóle czym, kim jest nasze serce, jakie ma funkcje, jak działa, co nam daje, to też jest w nas. To wszystko już jest od początku, od urodzenia. Mamy to w sobie. Oddech prozaiczny, który lekceważymy, też jest w nas. Też możemy sterować tym oddechem świadomie. On się odbywa automatycznie. Możemy tym sterować świadomie, możemy wziąć głębszy wdech, zrobić mocniejszy wydech, możemy nadać jakieś intencje tej energii, którą wdychamy, bo wszystko jest energią. To wszystko jest w nas.
Był tu wcześniej poruszany taki wątek, słowo, hasło, tylko usłyszałem o wampirach energetycznych, o tych, którzy podjadają naszą energię. No właśnie, podjadają naszą energię. Jest ktoś, coś, kto uważa, że nie ma własnej i potrzebuje pobierać od nas. A co my, fabryka jesteśmy? Skąd my to bierzemy? No mamy to naturalnie w sobie, to już jest w nas. Poprzez to połączenie ze źródłem. Gdybyśmy nie mieli tego połączenia ze źródłem, to byśmy tutaj się nie spotkali. Nie byłoby nas tutaj, bo ciało by nie działało. Bo nie dostawalibyśmy tej energii życiowej. My ją cały czas już dostajemy bazowo. Zaglądając do wnętrza serca, do środka własnego serca, tam już każdy z nas od zawsze ma do dyspozycji, jak narzędzia w warsztacie, na półce do sięgnięcia, swoje naturalne zdolności, fundamentalne, bazowe potencjały. Czy to jest miłość? Chcemy tej miłości, dążymy za nią, tęsknimy za nią, oczekujemy, że ktoś nas pokocha, dostaniemy ją z zewnątrz, albo że my kogoś możemy na tyle mocno obdarować, żeby było pięknie i wspaniale. Szukamy tego gdzieś na zewnątrz, od zewnątrz, a to już jest w nas. My jesteśmy już miłością. Dosłownie każdy atom, z którego jesteśmy zbudowani tak technicznie, fizycznie, to jest energia miłości. Już to mamy, a ciągle szukamy. Odwaga, o której wspomniałem. Każdy z nas naturalnie ma odwagę, mimo że tutaj poprzez te różne przekonania, programy podświadomości, które też są w nas. Różne przekonania, programy podświadomości, nakładki, wierzenia, różne hasełka i tak dalej. To wszystko jest w nas i to zakrywa nasze naturalne połączenie, nasze przekonanie o tym, że się nie da, nie umiem, często podrzucane przez, że tak to ujmę, wewnętrznego krytyka, przekonania, że nie dasz rady, nie umiesz, inni wiedzą lepiej, albo jakieś geny lepsze mają, albo lepszą grupę krwi, albo coś tam z jakiegoś rodu pochodzą specjalnego i mają lepsze zdolności. Nie, po prostu są przełamane pewne bariery, bo każdy z nas te zdolności już ma. Tą odwagę też w sobie ma, nawet jeżeli czujemy się zlęknieni, spłoszeni, tchórzliwi, brak mi odwagi do wyjścia, nie wiem, z domu, brak mi odwagi do odezwania się, powiedzenia komuś przepraszam, wybaczam, albo cokolwiek innego, albo wygarnięcia komuś prosto w twarz, to co się zawsze chciało, wylania z siebie tej zadry, tego obciążenia w energii. Te różne tematy przykrywają nam to, co już naturalnie mamy, naszą odwagę, naszą niezłomność, naszą dziecięcą ciekawość, która wciąż tam w środku jest. I dotarcie do własnej wewnętrznej, że tak powiem, tej dziecięcej ciekawości i dziecięcej radości niekoniecznie wymaga przełamania barier, pracy z wewnętrznym dzieckiem, czy tam wypłakania, odpuszczenia czegokolwiek. Mamy do dyspozycji w środku serca fundamentalne swoje treści, bazowe wibracje, wibracje odwagi, miłości, wdzięczności, spokoju, jakiego spokoju, miłości, jakiej miłości. Tego się opowiedzieć nie da, to trzeba poczuć samodzielnie. Czucie.
Czucie. Czujecie dzisiaj co? Gorąc, bo jest bardzo gorąco, tak? Czujecie teraz trochę się ochłodziło, trochę chmury się pojawiły, troszeczkę lepszy wiaterek. Czujemy fizycznie, ale emocje to nie jest chmurka z zewnątrz. Emocje powstają w nas. Wszystko masz w sobie. Emocje też wynikają z ciebie. Zazwyczaj mamy tą, <laughs> powiem to tak zaczepnie, czelność oskarżać innym. To ty mnie wkurzasz, to ty mnie rozdrażniasz, to ty mnie zasmucasz. Wszędzie pokazywanie palcem na zewnątrz. Ale ta emocja jest w nas. To my się denerwujemy, to my się smucimy. Bo to w nas coś zostało ruszone. W nas jakaś struna została poruszona i zagrała melodia jakiejś tam częstotliwości, jakiejś emocji, jakiegoś przekonania, porównania, wspomnienia. To wszystko jest w nas. I ten świat, który naokoło nas jest, możemy w pewnym sensie potraktować jak jeden wielki teatr. Wszystkich tych ludzi naokoło możemy potraktować z pewnej perspektywy, nie że dosłownie jeden do jeden, że taka jest absolutna prawda i teraz będę tylko tak myśleć. To jest jedna z perspektyw, która pozwala coś zrozumieć. Są po prostu aktorzy, którzy pokazują tobie coś. Twoi rodzice, rodzeństwo, byli partnerzy, nawet ci narcyzi i tak dalej. To wszystko są postacie, które tobie coś pokazują, coś, co jest w tobie, coś, co trzeba ze środka wydobyć na zewnątrz. Przeżyć. Tego nikt za ciebie nie zrobi. Bariery, które nakładamy sobie na własne serce. Czym innym są takie zewnętrzne, te sztuczne i tak dalej, z ingerencji różnych, ale my sami bardzo często blokujemy sobie serce. Każdym nie mogę, muszę gdzieś iść, muszę coś robić, nie mogę teraz popłakać, nie mogę poskakać, wytańczyć się, wyśmiać, bo obowiązki. Każdorazowe nie chcę tego czuć, bo za bardzo boli. Każdorazowe nie mogę teraz tego odczuwać. Za dużo, nie chcę. Nie chcę czuć. Sprowadza się to generalnie wszystko do tego, nie chcę czuć. Blokujemy raz za razem każdą taką myślą, każdym słowem, powolutku umacniając coraz bardziej blokady na sercu. Tych blokad nikt z zewnątrz ci nie zrzuci. Żeby poczuć, trzeba odblokować serduszko, czyli to też jest w tobie. Nikt ci nie przyjdzie, nie ma takiego magika, który ci ściągnie twoje własne rzeczy, które ty musisz sobie uświadomić. Nie będzie to nikomu dane, nawet jak ty bardzo chcesz. To jest twoja droga do odkrycia siebie i zobaczenia, wyciągnięcia wniosków, przeżycia poprzez czucie, które masz, poprzez emocje, poprzez te emocje wzniosłe i te ciężkie, tego, co w sobie masz. Odblokowanie serca jest podstawą do tego, żeby zacząć bardziej czuć. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest wrócenie do siebie. Za każdym razem, jak nie chcę czuć albo za bardzo coś boli fizycznie, albo emocjonalnie, czy jakaś operacja, czy nie wiem, jakiś zarzynający ból brzucha, czy złamana ręka, palec, cokolwiek, czy jakieś emocje potężne po rozstaniu, zdradzie, zawiedzeniu się na kimś, to <clears throat> są emocje, które muszą wyjść. Nie pozwalając sobie ich przeżyć, blokujemy swoje serce. I jeżeli nie pozwalamy sobie przeżyć tych niefajnych emocji, nie odczujemy pełnego potencjału tych pięknych.
Bo ograniczamy sobie skalę, tłumimy sobie czucie. I w takich momentach wychodzimy z ciała kawałkiem siebie, wypychamy kawałek siebie, siebie jako duszy osadzonej w tym ciele. Ja to nazywam świadomość. Każdy z nas jest świadomością, powszechnie znane słowo dusza. Ja jestem swoją świadomością w swoim ciele. Moje wyższe ja tak zwane to jestem ja tam gdzie indziej, w tych wszystkich wymiarach, półeczkach, jakkolwiek to sobie rozgrupujemy, jakkolwiek rozwarstwimy, to wszystko jestem ja. I za każdym razem, kiedy nie chcę czegoś czuć albo coś za bardzo boli, kawałek z ciała wyskakujemy. Niektórzy ludzie świadomie utrzymują się na niskim poziomie samych siebie w swoim ciele, bo ciężko im jest żyć w ciele. Ciężko im jest poczuć ciało. Dlaczego tak się dzieje? Trzeba pogrzebać w środku, bo to wszystko jest w tobie, to wszystko wynika z ciebie. Jak to działa, że jedni ludzie widzą ten świat szaroburym, cementowym, brudnym i wyniszczałym i skorumpowanym i tak dalej, a inni widzą ten świat światem pełnym możliwości różnych kolorów, barw, radości, widoków, korzystania z doświadczenia. To jest ten sam świat, ta sama plansza do gry, te same ciała, te same mózgi. Wszystko zależy od przekonań, jakie mamy. I te przekonania też masz w sobie. Połączenie masz w sobie, odpowiedzi masz w sobie. To jest takie hasełko, które wszędzie tam piszą, mówią i tak dalej, że wszystko masz w sobie. Ale dosłownie wszystko masz w sobie. To, co na zewnątrz, wynika z ciebie. To, że przykładowo kogoś okradają częściej, a reszty sąsiadów na osiedlu to nie spotyka, to znaczy, że to wynika z tego człowieka. Jakaś rana, jakaś trauma, jakaś treść, która musi być w jakiś sposób zażegnana albo zrozumiana, zaakceptowana, ukochana, wybaczona, cokolwiek, bo z każdym tematem inaczej się działa. To jest w nas. Rany z dzieciństwa, jeżeli czujemy się zawstydzeni, nie mamy przebojowości, niepewność, cokolwiek innego, to też jest w nas. Są ludzie, którzy tych ran i traum nie mają i żyją otwarcie, śmiało. Myślę, że jakby w pewnym sensie tutaj no, przykładem jestem ja, gdzie kiedyś byłem bardzo zawstydzony i bałem się w ogóle powiedzieć, głos mi się łamał i byłem sparaliżowany przed ekspedientką w sklepie, jak zadała jakieś pytanie. Sparaliżowany wstydem i strachem. Dzisiaj stoję przed wami na dużej scenie, pierwszy raz przed tyloma ludźmi. Miło mi bardzo, dziękuję wam za obecność. To wszystko jest w nas. Te bariery, te blokady i praca z tym jest w nas. Można chodzić właśnie do różnych ludzi, uczyć się, edukować, załapać coś u jednego, coś poczujemy, u drugiego coś zobaczymy, u czwartego coś innego, coś nam się pokaże, coś załapiemy, o co chodzi, ale dalszy rozwój jakiejkolwiek zdolności zależy już tylko od ciebie. To od ciebie zależy, czy w ciągu dnia znajdziesz 10 minut na, nie wiem, oddychanie, wyciszenie się, na popatrzenie w ścianę, w kwiatka, po to, żeby po prostu myśleć o niczym i przyzwyczajać powoli umysł do tego, że może być spokojniej, że to jest okej.
To od ciebie zależy, jakie decyzje podejmujesz, czy pijesz kawę, czy nie pijesz, czy śpisz dłużej, czy od razu wstajesz, jak jest budzik, czy się ubierasz w to, czy w tamto, czy wychodzisz, czy nie wychodzisz, czy jesz to, czy co innego, czy ci się chce gotować, czy nie. Są miliony codziennych decyzji, na które nie zwracamy uwagi. I właśnie wszystko to, czego szukacie, jest w tej pracy, której unikacie. I no w sumie do siebie też to trochę <laughs> mówię w niektórych wątkach życiowych, bo nie ma ludzi idealnych, każdy ma coś. Jedni są lepsi w gotowaniu, inni w mówieniu, jeszcze inni w jeździe na rowerze, inni w kajaku, inni w malarstwie, w zielarstwie i tak dalej. Każdy ma jakąś swoją zdolność, swój potencjał. To nie znaczy, że jest ideałem na każdej płaszczyźnie życia. Odpuszczenie sobie też masz w sobie. Nikt tego za ciebie nie zrobi. Jeżeli oczekujesz odpuszczenia, wybaczenia, akceptacji od kogoś na zewnątrz, to nic nie zmieni. Bo głód, czy zgrzyt, czy ścisk dalej jest w tobie. Wszystko masz w sobie. To tam trzeba się zwrócić. Można działać samodzielnie, uparcie, potykać się, poddawać, zderzać ze ścianą. To też jest droga uczenia się. Jazda na rowerze bez przewrócenia się i obdarcia kolana jest jakby nieważna, tak? <laughs> Trzeba to zrobić, żeby się czegoś nauczyć, czyli musi być fragment porażki jakiejś, upadku po to, żeby wstać i się nauczyć zachować równowagę, bo jak się nie przewrócimy, to nie wiemy, gdzie jest jakaś granica równowagi na rowerze. Jazda samochodem jest dokładnie to samo. Zmiana biegów, używanie sprzęgła, gotowanie ciast, czy cokolwiek innego, jakakolwiek umiejętność, stolarstwo, kowalstwo, cokolwiek, czymkolwiek się nie zajmiesz. Na początku nie wiemy nic. Na początku jesteśmy głupi, popełniamy błędy, potykamy się i to jest okej. I tak samo, dokładnie tak samo jest z umiejętnościami wewnętrznego widzenia. Tak samo jest z umiejętnościami czucia, odczytu informacji, badania siebie, badania przestrzeni, rozpuszczania tych połączeń. Tutaj były tak fajnie nazwane strunami właśnie przez moją poprzedniczkę na scenie. To wszystko wymaga praktyki. Wyjście z umysłu do serca też wymaga praktyki. Najprościej to możemy teraz takie proste ćwiczenie zrobić. Tym oddechem, który masz już w sobie. Po prostu weź kilka głębszych oddechów. Własnym tempem wdech i wydech. Każdy w sobie. I cały ten kołtun uważności, tej energii, ten kotłujący się w głowie, nawet można sobie wyobrazić zarys tego mózgu trójwymiarowy na, nie wiem, na rentgenie, na czymkolwiek, na tomografii. Cały ten kołtun energii, to, że tam się cały czas dzieje analiza, porównywanie, ocenianie, rozglądanie, cokolwiek, zepchnij to jak piłkę pod wodę do serca. I tyle. I utrzymuj. Jak ta piłka spod wody będzie chciało to wszystko wybijać, będziemy wracać uwagą do głowy. Jeszcze raz. Sercem patrz. Z poziomu serca patrz, czyli też czuj.
Bo serce jest jakby takim głównym nadajnikiem energii i odbiornikiem. To serce się z nami komunikuje. Ten głos intuicji, który ci podpowiada, na co uważać, gdzie warto zaufać, który ci podpowiada, zrób to, tego nie rób, to jest niewłaściwe, odezwij się tam, czy jakieś hasełko, słowo, którego nie znasz, znajdziesz w internecie, za chwilę okazuje się, że to jest jakiś temat, który ciebie dotyczy od lat i dopiero teraz przyszło rozwiązanie samo ze środka, przez narzucającą się myśl. Ja tak się dowiedziałem o nietolerancji histaminy, którą mam od dziecka. Dowiedziałem się parę miesięcy temu. Trułem się całe życie jedzeniem, którego nie mogłem spożywać i nie wiedziałem o tym. Dopiero, nie wiem, 3 miesiące temu cały czas takie słowo histamina. Coś tam znalazłem, histamina, co to jest, nie wiem, nie znam, dobra, do widzenia. Za jakiś czas znowu mi to dzwoni w środku. Dowiedziałem się, o co chodzi. Powstały filmiki na ten temat przez różnych ludzi, różnych doktorów na różnych kanałach na YouTube i się dowiedziałem, popatrzyłem, kurczę, no to jest chyba to. Przetestowałem, sprawdziłem, zrobiłem sobie dietę antyhistaminową, wszystko w porządku. Okazuje się, że mam nietolerancję histaminy. To jest bardzo rzadko spotykane. Nie mogę jeść tego, co najbardziej lubię. Bo wszystkie składniki, których nie mogę, znajdują się na pizzy. <laughs> Także, no niestety. <clears throat> I nie dowiedziałem się tego od chodzenia po lekarzach, po wykładach jakichś i tak dalej. Po prostu we mnie to dzwoniło. Słowo, którego nie znałem znaczenia. Pierwszy raz w ogóle nie znałem tego słowa, nie miałem go przeczytanego. Ze środka samo wyszło. Cały czas serducho podpowiada, na co zwracać uwagę. Jak zadajesz pytania, dostajesz odpowiedzi. To się ćwiczy. Komunikację z samym sobą, swoim wnętrzem, dialog wewnętrzny, to się ćwiczy. To polega na tym, żeby po prostu zadawać pytania i czekać, aż przyjdzie odpowiedź. Najczęściej to działa w ten sposób, jak nieświadomie w ogóle nie pracujemy z intuicją, że coś nas bardzo ściska, czegoś bardzo chcemy, czegoś mamy już serdecznie dosyć i dlaczego mnie to spotyka? I w ciągu paru tygodni, paru miesięcy samo przyjdzie jakieś hasło, sama przyjdzie ta odpowiedź. Tak samo jak ja się zastanawiałem, dlaczego mam takie mocne migreny, dlaczego tak nie mogę się ciągle wyspać i tak dalej, jakieś tam inne tematy. No i zaczęło to hasło histamina dzwonić samo. No i się dowiedziałem, mam diagnozę. Sprawdziłem, przetestowałem, działa. Tylko teraz trzeba zrewolucjonizować dietę dosyć mocno. Więc ta komunikacja jest w tobie. Odpowiedzi są w tobie. Takie zwykłe, życiowe, codzienne, prozaiczne, bo my się spodziewamy fajerwerków, rollercoastera, cały czas szukamy doznań. Są ludzie też tacy, którzy typowo doznań szukają. Że pójdą na jakieś warsztaty i ich tam przetrzepie, że poczują bezwarunkową miłość, którą już w sobie niosą cały czas od dzieciństwa.
Każde dziecko, jak się rodzi, jest czystą iskierką źródła. Mamy, wiadomo, doświadczenia z poprzednich wcieleń, jakieś tam inne rzeczy, czymś tam jesteśmy nasączeni, ale jako dzieci czyste schodzimy jako bezwarunkowa miłość. Dlaczego niesiemy w sobie nie swoje potencjały, nie swoje energie, tylko zabrane od rodziców, dziadków, rodzeństwa, przyjaciółek, przyjaciół? Jak za bardzo się na kogoś otwieramy, to ściągamy do siebie czyjeś traumy. Rodzice się kłócą, powinni się pokłócić mocno, siąść, pogadać albo się rozejść. Nie zrobią tego, bo my jako dzieci chodzimy jako takie malutkie słoneczka, które wszystkich bezwarunkowo kochają. To jest okej. Ale jeszcze nie ogarniając, co się dzieje, bierzemy od innych ludzi ich smutki, ich cierpienia. Niesiemy je w sobie. Wszystko masz w sobie, nawet nie swoje rzeczy. Bierzemy te nerwy, te smutki, te płacze, te rozpacze od rodziców, od dziadków, to, że boli, to, że choroba, to, że drogo, to, że nie wiedzą, jak sobie dadzą radę. My jako te małe dzieci rozumiemy tylko tą bezwarunkową miłość, którą jesteśmy. Nie rozumiemy tych niższych wibracji i chcemy, żeby wszyscy się czuli tak jak my. Zabieramy to do siebie. Nasze ciało, nasze serce, nasza głowa, cały nasz pion świadomości pracuje nad nie naszymi sprawami. Trzeba oddać prawowitym właścicielom to, co należy do nich. Oddać rodzicom. To też zrobisz w sobie. To jest proste. Wszystkie zdolności, zdolność wybaczania, zdolność akceptacji, zdolność wewnętrznego widzenia, świadome śnienie, jeżeli poćwiczysz, to masz. Każdy. Tylko trzeba przestać pić kawę, bo bardzo w tym przeszkadza. Cała nerwowość, cały pobudzony kortyzol od dzieciństwa, od tego wpierdzielu gonienia z pasem przez rodziców, dziadków czy kogokolwiek innego. Ten kortyzol, te wszystkie emocje cały czas są produkowane. To jest cały czas żywe w nas. Te wspomnienia z dzieciństwa, które teraz jako dorośli potrafimy sobie wytłumaczyć, ale jako te wrażliwe dzieciaczki właśnie o otwartych serduszkach nie wiedzieliśmy, co z nimi zrobić. One nadal są w nas, nadal się gotują, do nich trzeba zajrzeć. Z twojej rany jakiejś tam wynika to, co cię spotyka dzisiaj w życiu i przez całe życie. To wszystko masz w sobie. I żadne gadżety na zewnątrz ci tego nie zrobią. To, że są jakieś choroby, jakieś nieprawidłowości ciała, to, że tu wysiada albo tam wysiada, no cały dział wiedzy biologii totalnej, metafizycznej, anatomii o tym pięknie opowiada. Tam jest wszystko wymienione encyklopedycznie. Tak jest, polecam poczytać. Doedukować się właśnie. Niewiedza. Niewiedza też jest w tobie. Czym się różni od wiedzy? Procesem zdobywania tej wiedzy. I to też zależy od twoich decyzji i od ciebie, czy zechcesz tą wiedzę poszerzyć, czy nie. Dostęp do wiedzy wszechświata, do internetu wszechświata, do źródła, do wszystkich pól informacyjnych też masz w sobie, tylko trzeba wyciszyć tą jadaczkę między uszami. Nauczyć się, zdobyć wiedzę w jakimś zakresie, zrozumieć jakieś zależności. To wszystko zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Ale szukamy, jak zwykle, kuriera na kliknięcie, który zaraz przyjedzie i nam dostarczy coś. Szukamy szybkiego żarcia, szybkiej gratyfikacji, szybkich lajków.
Szybkich treści, wszystko szybko. A nie budujemy w sobie cierpliwości. To wszystko masz w sobie. Wszystko, co cię spotyka, wynika z twojego wnętrza. I wszystkie rozwiązania i narzędzia też masz w sobie. Podkreślę jeszcze raz, bo bardzo je lekceważymy. Oddech. Przecież i tak oddychamy. Oddech jest potężnym narzędziem, jeżeli robisz go świadomie. Nie musi być według metody jakiejś, po prostu poddychaj sobie, ale skupiając się tylko na oddechu. Nawet tutaj w tłumie, w hałasach, rozmowach potrafisz się wyciszyć, zdolność jasno słyszenia potrafisz sobie dostroić, czy słyszysz to, co tu się dzieje, czy tylko swoje wnętrze, czy to, co jest gdzieś tam daleko, za wioską, za lasem, za czymkolwiek. To się ćwiczy po prostu, bo to masz w sobie. Nasze ciało jest potężnym kombajnem wielu narzędzi. Zachwycamy się jakimiś tam technologiami, że jest kilkanaście rzeczy w jednej, ale my tak naprawdę wszystko mamy w sobie, to, co jest nam potrzebne. Do jakiejkolwiek pracy, do jakiegokolwiek rozwoju, jakiegokolwiek działania, nawet do siedzenia na dupie w miejscu, to też to wynika z ciebie. To wszystko jest w tobie tak po prostu. Pytanie, czy coś z tym robisz, czy nie. Ja wiem, że to jest niewygodne, bo to jest kolejne pole do uprawiania, tak? Bo nie dość, że tu dzieci, tu praca, tu coś tam, muszę się zajmować, jeszcze dom posprzątać, jeszcze mam się sobą zajmować, swoim wnętrzem. Co mogę powiedzieć? No czas i tak mija. Czas na nikogo nie czeka, czas i tak mija i to od ciebie zależy, od twojej decyzji, na co ten czas przeznaczasz. W ciągu tego czasu możesz coś robić, nie musisz nic. Ćwiczenie komunikacji z własną intuicją, z własnym wnętrzem. Można ćwiczyć przy okazji sprzątania, gotowania, spaceru, jazdy na rowerze, samochodem, czymkolwiek. Przy okazji, w tle, po prostu. Tu się czymś zajmuję, coś sobie tam kroję warzywa i przy okazji zadaję pytania i rozmawiam. Prowadzę dialog. A żeby prowadzić dialog, na początku trzeba przełamać te bariery, że ja zadaję pytanie, nic nie przychodzi, ale się nie poddaję, pytam dalej. I patrzę, jak te odpowiedzi przychodzą. To będzie takie dukanie na początku. To jest jak nauka mówienia dziecka. To nie jest o tak, a wszyscy chcą, że będzie tak. Że dzisiaj dziecko nie umie rozmawiać, a jutro cudownie się nauczy, bo wyślę do logopedy, on mi zrobi. No nie, to jest proces. Jak wszystko. Żyjemy w czasach, w których nam wszystko przyspieszono i chcemy wszystkiego na już. Cierpliwości. I cierpliwość też się ćwiczy. Uważność też się ćwiczy. Lekceważymy to. A to są te podstawy, które przeskakujemy, bo to takie zbyt prozaiczne, zbyt łatwe. Ja już chcę fajerwerki i skrzydełka i chcę latać. No spoko, to jest dla nas. Cały wszechświat jest dla nas. Wszystkie wymiary do odwiedzania, do badania, do poczucia samych siebie, wzniosłych informacji, uczuć, emocji. To wszystko jest. Ale bez tej pracy u podstaw, no nie da rady. To tak jakbyśmy się chcieli teraz wszyscy wspinać na Mount Everest, bez przygotowania, bez sprzętu, bez w ogóle jakiejkolwiek wiedzy, czym to jest. Najpierw trzeba wykonać te pierwsze kroki, pierwsze ruchy przygotowawcze do takiej wielkiej podróży. Tym jest oddychanie, tym jest wyciszanie się, mindfulness i tak dalej. Myślę, że to chyba będzie wszystko.
Jeżeli będziecie chcieli porozmawiać, to będę tu jeszcze chwilę. Jutro też przyjadę. Mam nadzieję, że odczucia, wnioski, jakieś zastanowienie też już w was jest. U tych, którzy umieją z tego korzystać. Dziękuję wam bardzo za czas. Dziękuję. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy Adrianowi, a dla ciebie mały podarunek od, proszę, Indigo Book, książeczki.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Minie ten czas i każdy w swoją stronę musi dalej pójść, lecz w sercu pozostanie żar tych słowiańskich pięknych lat. Tyle jest w nas, tyle wciąż w nas prastarych snów i dróg do gwiazd. To nasza ziemia, to nasz świat. Ladodeja wita was.